Also, greifen wir schon ein bisschen mal so, ne? Dann ein bisschen. Ja, und los geht's. Eins, zwei und los.
Joint Lab to jest takie coś jak, jak taki, takie słowo klucz, to, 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 to się, jak się przetłumaczy na, na wspólne laboratorium, to by się właśnie wydawało, że to coś takiego fizycznego ma być w założeniu, ale to Joint Lab to jest właśnie coś takiego, że i Uniwersytet Zielonogórski, i I H P dostarczają jakby swoje zasoby ludzkie i, i, i infrastrukturalne do takiego właśnie, czy łączą je po to, żeby realizować wspólnie zadania właśnie edukacyjne i, i badawcze. No i tutaj ta nasza realizacja fizyczna tego, tego, tego wspólnego laboratorium ma na celu to, żebyśmy mogli też tutaj lokalnie do tych studentów bliżej wyjść. Normalnie ta, te praktyki polegały na tym, że, że studenci musieli się na przykład u nas zjawić w I H P we Frankfurcie nad Odrą. To nie jest tak daleko, ale, ale dzięki temu, że mamy to laboratorium teraz tutaj wspólne lokalnie, możemy też dużo więcej rzeczy zrobić bez konieczności aż takiego mobilizowania, że tak powiem, mobilności studentów.
Będą tutaj studenci odbywali swoje takie zajęcia laboratoryjne, oczywiście wybrane. To nie jest sala przeznaczona do, wyłącznie do, do dydaktyki, bo tak jak już wspomniałem, i badania naukowe, i prace dyplomowe, inżynierskie, magisterskie, być może również prace doktorskie, ale również regularne zajęcia laboratoryjne, ale o tematyce zbliżonej do tej tematyki, którą tutaj chcemy realizować w naszych badaniach.